Siemaneczko, ja jestem Janosman i witam was w już czwartym dzisiaj odcinku na moim kanale. W tym odcinku pogramy sobie w Rush Wars. Jak możecie w tym momencie zobaczyć, jest to najnowsza gra od Supercella, która jeszcze nie jest dostępna w Polsce, ale dzięki VPN-owi mogłem ją pobrać. Pewnie już każdy wie, co to jest VPN, więc oczywiście nie będę tłumaczył. Okej. No to co? Trochę już tam wiem, na czym to polega, ale tak naprawdę nie oglądałem zbyt dużo, prawie nic. Więc no tak zresztą to nie zbyt dużo wiem. Dobra, zobaczmy. To co tutaj mówi ten dinozaur? Przeczytajmy. Ready to kick butt and get mega rich. Good attack this gold mine. Okej, czyli że atakujemy go. Okej. Okej, czyli tutaj możemy położyć nasze jednostki. Okej. No to dajmy coś takiego tutaj i zróbmy start. I po prostu atakujemy w ten sposób. Okej. No powiem wam, że no będzie to bardzo ciekawa gra na pewno. Zobaczymy, czy będzie mi się podobać, czy będę lubił w nią grać. Jestem tego ciekaw. Bardzo. No dobra. Oczywiście tutaj trzy gwiazdki to chyba oczywiste. Jakaś skrzynka. Ma 9 kluczy w ogóle. Wow, mamy pitcher. Nie wiem, czy każdy ją od razu dostaje. Okej. I mamy jakiś helikopter tu przyleciał, aha. This is your camp. Here you can chill out and prepare for your next battle. Okej, czyli tu mogę odpoczywać i przygotowywać się do następnych walk. Hit the attack button when you are thirsty for more gold. Czyli mogę, żebym nacisnął atak, mówi i jak będę chciał więcej golda. Okej, czyli zaatak, następny atak, tak? Aha, i bierzemy ją. To chyba każdy ją dostaje tak. Atak, okej. I teraz lecę i atakuję. Okej. Dobra, nie wiem, jak się nią gra kompletnie, więc może po prostu postawmy i zobaczmy. Gra się zapowiada bardzo ciekawie. Ale czy będzie fajna, tego nie wiem. Zobaczymy. Okej. One są mocne. Przynajmniej jak do tych najgorszych chyba. No, wydaje mi się, że spoko. Ale wiadomo, to dopiero moje początki. Pierwsza gra chyba, którą pobieram w dniu premiery. Takiej serio premiery, jak jeszcze nie można grać w Polsce na przykład. Bo no, jak wyszedł Brawl Stars zarejestrowałem, jak wyszło na Globala, więc oczywiście, że to do tego nie mogę zaliczyć. Dobra, otwórzmy następną skrzynkę. Jeszcze 8 kluczy. I co mamy?
Arcade. I kompletnie nie wiem, czy to jest coś dobrego. Nie wiem, czy to jest coś dobrego, ale mam to. Okej. First airdrop found. Need, let's attack again and try it out. Okej. Bomb i aha, i pewnie każdy to dostaje coś, tak mi się wydaje. Aha. Czyli to jakby oddzielne takie rzeczy. Dobra. Zobaczymy, jak będzie się to grało później. Jak już będę w to trochę lepszy. Okej, dużo tutaj armii. Aha, i tutaj airdrops. Aha, i to będzie rozwalać. I teraz będę mógł przejść z tej strony. Dobra, fajnie, fajne, fajne. Aha. I tutaj gościu nie ma armii. Ej, a czy ja mogę tylko tu stawiać, czy jak, bo nawet nie popatrzyłem dokładnie. A chyba tak. No dobra, to zobaczmy, jak to będzie tutaj wyglądać. Airdrop training. Okej, czyli trenujemy te airdropy. Zrzucanie tych. Pewnie każdy to od razu dostaje. Jak tak? <laughs> Tak na logikę. Nie no, spoko, no. Dobra, następna skrzynka. Ej! Nie, a, bo mam nowe Nie wiem kompletnie, ludzie, czy każdy to dostaje, ale pewnie tak. Tak zgaduję. Ale nie wiem, nie wiem. Może i nie, sam nie wiem. Dobra, ulepszamy to. Troopers. Okej. No dobra. Możecie napisać w komentarzach, jeśli wam się będzie oczywiście chciało. Czy wy też pobierzecie lub pobraliście tę grę z VPN-em? Ciekawe, jak się gra tymi. W ogóle drugi level, fajnie. Drugi level wbiłem, jej. How you can upgrade your headquarters. Chyba tak to się mówi. Headquarters. Było tak w Boom Beachu, coś takiego. Headquarters chyba. Ale mówmy po prostu HQ, czy jak to ja mam tam. To find new troops and make it look cooler. Okej. Mówmy HQ, okej, HQ po prostu. Bo nie będę tu mówił jakiś głupot. I ulepszamy. I nie wiem, tam jakieś rzeczy mi to daje. I mogę teraz znaleźć nowe karty. Okej. To ciekawie. Spoko. Aha, i następny mogę dostawić różne nowe rzeczy. Ej, dużo jest tych kart. Jest 7 headquarters. Got a chopper, upgrade it to carry more troops into battle. Okej. Okay. Czyli teraz będę mógł więcej osób tutaj dawać. Jeśli słyszycie szczekanie mojego psa, to sorki.
Dobra, i co? Teraz już normalnie sam atakuję? Spróbujmy może coś takiego? Nie wiem. Albo bardziej tych wypróbujmy, coś w tym stylu. I jeszcze mogę sobie wziąć to. Okej, i atakujemy. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Ten odcinek trwa już 6 ponad minut, okej. I to już jest, no nie, to wciąż jest trening, okej. To jest training base, aha, ostatni trening. Moi drodzy, then you are ready. Welcome to the Rush Wars. Okej, czyli zaraz zaczynamy już naszą przygodę z Rush Wars. Jak tutaj zacznę, to jest tylko pytanie, jak ja mam tutaj zrzucić tą bombę? Ja nie wiem. Ale może najpierw po prostu zagrajmy tymi i zobaczymy, co będzie później. Tu w ogóle jest jakiś gościu z rakietnicą tam, jakieś działka, nie wiadomo co. Dobra, zacznijmy, nie wiem. Nie, no tutaj. Kurde. Dobra, daj tu gdzieś, gdziekolwiek. Aha, jeszcze to. Dobra. I zaczynamy. A to się zaraz gdzieś da. Tutaj, nie no i tak na pewno będzie tutaj łatwy winek ogólnie. Wydaje mi się. Nie no, wiadomo, to jest trening, więc raczej na pewno. Zrzucę tu coś takiego. Tak po prostu. Bo tak, czemu nie? Aha, i co, ja to przegram, czy co? Serio? Okej. Nie, nie wyszło mi, okej? No, ale powiem wam, że no. O, nowa karta. Jakiś mortar, o, spoko. Ale, kurde, o, moja nazwa, fajnie. Okej. No to wiadomo. Janosman, logika. No pierwszy chyba odcinek, tak, no na pewno tak nagrywam, że w ogóle jak zacząłem grać w jakąś grę. Okej, wszystko dobrze chyba napisane, więc no. Nowa ranga, okej. I jakieś goldminy, coś tam, defense. Aha, i to jest mój goldmine. Aha. Okej. I spoko. Spoko, ciekawie, ciekawie. To nie wiem. Ojejku, nie tu, weź to przestaw, dobra. I teraz nie wiem, jak to. Aha, taka odległość tutaj widzę. Okej, no to spoko. A następne dajmy. Aha, i mogę jedno tylko takie? Aha. A no to może bardziej, nie wiem. Nie wiem, gdzie ja to mogę postawić. A to aż trzy zajmuje, okej. Nie no, dobra, postawmy gdzieś tu. Postawmy jeszcze gdzieś tutaj. Może tutaj gdzieś tych shieldów, czy jak oni tam się nazywają. Albo może. Dobra, postawmy tu. Myślę, że będzie ok.
Nie no dobra, jest git i teraz stawiamy tych i nie wiem zbytnio, jakich mogę postawić, kompletnie nie wiem. Ona ma taki zasięg, aha, a oni mają taki. A, no dobra. Ale że oni... Ciekawe, czy chodzenie, czy strzelanie? Nie wiem, jak to wygląda. Tu ją postawmy gdzieś, aha, i to już jest wszystko, spoko. To może tu ją postawię gdzieś. Tu, tu, no tu postaw, dobra. Jest moim zdaniem spoko. Może jeszcze tą tu przedstawię. Spoko i chyba to jest już wszystko, jak chodzi o tamto miejsce. Tutaj mi się coś buduje? Aha, i mogę otworzyć. I co będzie? Ten gościu. Hotshot. Kompletnie, moi drodzy, nie wiem, czy te karty są dobre i to jest najgorsze. Co to jest? Did he tell you about us and you... Ojejku, za szybko. Nie wiem, o co w tym chodzi. Aha, jak... Dobra, nie, jakieś... Dobra, jakieś dziwne rzeczy, a teraz może ulepszymy coś. Co mogę ulepszyć? Airdropa. Spoko. Arcade. Mam tylko jednego na razie. Spoko. Defense. Aha, czyli tym chyba się nawet nie da atakować, tak? Jak to jest defense. Defenses, okej. I no, to chyba wszystko, jak chodzi o te ulepszenia. I no nie wiem, co my tu mamy. Aha, czyli mogę kupować jakieś rzeczy za ten Gold Gems. Aha, dlatego, bo jestem na Kanadzie pewnie, to dlatego są takie dziwne pieniądze. To są chyba zresztą dolary. Nie wiem nawet. Dobra, co by nie było, no to... No, coś takiego i nie wiem kompletnie, czy dobre są te rzeczy. Kompletnie nie wiem. No to co, może zróbmy jakiś atak i zaraz będziemy kończyć, bo to już ponad 10 minut, nawet 11 ponad. Nie wiem, co to robi. Nie wiem, co to coś robi. Komanderzy, w ogóle jakieś dziwne rzeczy. Ciekawe, co ten gościu robi. Może go sobie spróbujmy teraz przetestować. Za 2 golda, tak okej, no chyba dość tanio, nie wiem. Albo i drogę, nie wiem kompletnie. Okej, czy jest jakiś chyba dobry gościu. To jest pierwszy chyba atak na prawdziwego gościa, więc nie wiem kompletnie, czego się mogę tutaj po tym ataku spodziewać i nie wiem, co robią ci ludzie. No, więc no. Lecimy. I co robią? Aha, to są tacy, powiedzmy, że tak na Brawl Stars to by były taka Shelly. 2 minuty na atak. Nie no, spoko, tutaj taka mniejsza wioska, mniejsze to. No spoko, ciekawa rzecz. Aha, i sobie zabiłem. Czemu nie? I co, oni tam się... Nie wiem. I już po prostu wygrałem? Koniec jakby? Tak naprawdę chyba ta. Dobra. No spoko. 3 gwiazdki. Nie było jakoś mega trudno.
<laughs> Nie wiem, czy ja będę dobry w tę grę kiedyś. <laughs> Dobra, może coś tam ogarniam, nie wiem. Może jeszcze jeden atak. O, Goldmine, coś nowego. Ale o co chodzi tu? A więc coś mi się dodało, że mi to... Nie wiem. Dobra, wszystko jest chyba okej. I teraz zróbmy sobie jeszcze jeden atak. Może bardziej weźmy tą z granatami, może coś. Nie wiem, zróbmy coś takiego, zobaczymy, czy to będzie dobry pomysł. Powiem wam, że ta gra będzie ciekawa. Ta gra będzie bardzo ciekawa. Zobaczymy, czy będzie się w nią fajnie grać. Okej, to już ostatnia bitwa w tym odcinku, więc zobaczymy, czy uda się ją wygrać na 3 gwiazdki. Gościu tutaj ma dość dużą chyba obronę. No i no co, weźmy tę tarczę, no bo tak wiecie, naprzód, tak na logikę. I startujemy, zobaczymy, gdzie puścimy tego arcade'a. 4 odcinki dzisiaj, no dużo, prawda? Dużo bardzo. Długo nie nagrywałem, bardzo was za to przepraszam. W sensie przed tymi odcinkami oczywiście. I co? I tylko ona została chyba. O nie, teraz to muszę tu przesunąć. Dobra. Aha, nie no, trafiłem ją, okej. No i to już jest koniec tak naprawdę. Łatwo, bardzo łatwo tutaj to jest wygrać, albo mi się tak wydaje, nie wiem. Okej. Bardzo ciekawa gra. Zobaczymy, jak mi się będzie w nią grać. Ale co by nie było, to mamy następną skrzynkę. Spoko. I co, te klucze mi się jakoś naliczają? Nie wiem. Miny! Spoko. Nie wiem, czy to jest dobre. Kompletnie. To jest najgorsze. Szkoda. Aha, to są defenses. Czyli także rzeczy obronne jakieś. W ogóle trzeci level tej karty. Spoko. Defenses. Nowa rzecz. To jest common. A on jest w ogóle rare, więc to już jest trochę lepsza rzecz. Spoko bardzo, bardzo spoko. No i co, no może zobaczmy, co my tu mamy tu. Aha. Czyli ja tutaj chyba muszę to pozmieniać w ogóle. Aha, clear, chyba muszę clear zrobić po prostu, dobra. To może jeszcze ustawmy tutaj coś i będziemy kończyć. Tak tutaj miny, coś takiego tu jest. No ciekawa rzecz, ciekawa rzecz. Takie coś, dobra, postawmy. Okej. Aha, i mogę tylko jedną. Spoko, to dajmy coś takiego. I tutaj damy sobie... W ogóle on jest dobry. On jest dobry, więc dajmy sobie tak gdzieś... Może dajmy tu, bo on i tak tam dosięga. To dajmy tu na przykład. Ale w ogóle on może za to? Nie wiem. Dobra. Dajmy jeszcze tu na przykład. Ale nie, nie chcę już trzeciego raczej. Dobra, niech będzie to... W ogóle go mogę w krzakach jakoś postawić. Nie wiem do końca, jak tutaj to jest. To dajmy go jeszcze tu.
Dajmy może sobie ją tutaj jakoś, nie wiem. Powiedzmy, że zróbmy coś takiego. W ogóle nie da się go jakby usunąć. Aha, da się w ten sposób na przykład. To dajmy tutaj ją za to. Okej. Tu na środek. Tak jak... Dobra, nie wiem. Zróbmy coś takiego. Myślę, że jest git. Nie wiem, jak będzie mi się grało w tę grę. 15, już 16 minut filmu, okej. No dobra. Spoko gierka. No i tyle chyba. No, a więc tyle w tym odcinku. To by było na tyle, no. Tak, i w ogóle zobaczmy, jak tutaj to wygląda. Najlepsi gracze. Local Canada. No chyba każdy jest praktycznie z Kanady. Ej, zobaczcie, czwarty jest Polak. Szyka to jest Polak na 100%, w ogóle Bobby najlepszy. No, masz siódmy level. Czyli chyba siódmy town, ten headquarters czy coś. Dobra, co by nie było, to w ogóle Szyker to jest, wydaje mi się, że na praktycznie 100% Polak, więc bardzo fajne. Nie tak. To jest na pewno polski team w ogóle. Fajnie. I no, coś takiego tutaj najlepsi gracze. Każdy jest z Kanady. Każdy jest chyba z Kanady. Tak, teraz, no nie wiem, jakoś tak. Dobra. Aha, Bobby jest na świecie trzeci. Czyli ten Lachnas pewnie z jakiegoś inny kraj sobie ustawił. <laughs> No WPN-ie. Dobra. No chyba, że jest z tamtego kraju. <laughs> Tego nie wiem. Dobra, to nie będę już tutaj przedłużał i to już było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tej grze. A ja już po prostu skończę ten odcinek. Jak wam się spodobał, to łapeczka w górę, subskrypcja. Bardzo by się przydały. Pa!